Proszę wymienić i krótko uzasadnić, których trzech obecnych posłów RP szanuje pan i widziałby pan w swoim projekcie.
Trzech?
Tak.
Kurczę, dwóch powiedzmy jakoś w projekcie.
To zacznijmy od jednego chociaż.
No to zacznę od pana Pawła Kowala.
Ale czy naprawdę uważasz, że twoja mama, żona, dziewczyna, córka jest mniej inteligentna?